Cześć, z tej strony Krzysztof, stolarnia od zera. W dzisiejszym odcinku chciałbym Wam opowiedzieć o tokarce do drewna Scheppach Lata 5.0. Pierwszy raz kontakt z tokarką miałem w szkole średniej na warsztatach i była to tokarka do metalu. Powiem Wam, że naprawdę zakochałem się w tym urządzeniu, można na nim robić cudowne rzeczy. Ja tutaj w stolarni mam tokarkę do drewna. Jest to nieco inna tokarka, natomiast zasada jest ta sama. Obrabiany materiał napędzany jest silnikiem, w tym przypadku jest to silnik 750 W. Przekazuje on moc 550 W na wrzeciono, czy wał, nie wiem jak to nazwać. W każdym razie materiał można podpierać z drugiej strony konikiem. Wraz z tokarką otrzymujemy zbierak na stożek Morsa dwójkę lub możemy zamocować materiał za pomocą takiej tarczy mocowanej na gwint M33, który jest na wale. Ona ma wymiar 150 mm, natomiast wewnętrzne wkręty, które możemy zamocować, mają 115 mm i właściwie tego wymiaru bym się trzymał. Oczywiście z drugiej strony mamy konik, którym możemy materiał podtrzymywać. Tutaj otrzymujemy kieł centrujący na łożysku, również na stożek Morsa dwójkę. Z rzeczy istotnych związanych z napędem na pewno jest fakt, że silnik zasilany jest ze zwykłego gniazda 230 V, tak więc w każdym warsztacie można to urządzenie podłączyć. Poprzednią tokarkę miałem od kolegi, o której wspominałem już w wcześniejszych odcinkach. Była zasilana trójfazowo, no i to był problem, ponieważ musiała stać tylko w odpowiednim miejscu warsztatu. Napęd przenoszony jest za pomocą sprzęgła. Sprzęgło pozwala na możliwość regulacji obrotów. Obroty można zmieniać w zakresie od 500 obrotów na minutę do 2100 obrotów na minutę. Ta 10-stopniowa skrzynia biegów naprawdę dla mnie jest super, ponieważ w tej tokarce samoróbce, którą miałem wcześniej, była jedna możliwa prędkość, właściwie dwie, bo można było zmienić pasek, ale na drugim ustawieniu nie chciała chodzić prawidłowo, więc korzystałem tylko z jednego. I we wstępnej fazie obrabiania materiału no naprawdę bolały ręce, kiedy ona kręciła się bardzo szybko. Tutaj prędkość 500 obrotów <clears throat> możemy ustawić tak, aby materiał nie bił nam zbytnio, tak aby można spokojnie i bezpiecznie obrabiać, a wraz z wycentrowaniem tego materiału stopniowo przyspieszać i wykorzystać te obroty 2100 do szlifowania materiału.
Natomiast jeżeli chodzi już o samo szlifowanie materiału, rzecz, która niektórzy z Was zwracają uwagę, tokarka ma możliwość zmiany obrotów prawo-lewo. Podobno przy zmianie obrotów na przeciwne do kierunku toczenia efekt szlifowania jest znacznie lepszy. Nie wiem, czy tak jest w rzeczywistości, ale zmieniam te obroty, ponieważ skoro doświadczeni tokarze tak mówią, to pewnie tak jest. Co do gabarytów tego urządzenia, w szczególności należy zwrócić uwagę na wagę, ponieważ już się przekonacie w momencie, gdy przywiezie Wam ją kurier lub sami pojedziecie do sklepu, że w jakiś sposób trzeba to załadować, rozładować, przywieźć do warsztatu. Natomiast gdy już stanie w warsztacie, waga staje się ogromnym plusem, ponieważ przy obracaniu materiałów, które nie są centryczne, a w większości przypadków tak jest na początku, chyba że ktoś wycina cyrklem już na taśmówce materiał, to ta waga zapewnia Wam, że urządzenie stabilnie stoi i nigdzie nie wychodzi. Tak jak było to w przypadku mojej poprzedniej tokarki. Sama długość to około 160 cm. To co istotne, to to, że konik po momencie odsunięcia pozwala nam, już Wam mówię, obrobić materiał 106,5 cm. 106,5 cm to jest więcej niż podaje producent. Producent podaje chyba około metra obrabianego materiału. Tak samo producent tutaj podaje mniej, tu jest 185 mm nad łożem. Z tego co pamiętam, w instrukcji było podawane 175 mm, także 175 to jest już pewnie ten materiał, który można swobodnie obracać, natomiast 185 się mieści i to jest istotne. Konik przesuwa się po łożu, mocowany jest za pomocą dźwigni z tyłu, natomiast korbką można wysunąć to, co mamy tu zamocowane o 55 mm, ponieważ teraz mam tutaj kieł podtrzymujący, natomiast za naprawdę niewielkie pieniądze dokupiłem głowicę wiertarską, obciąłem tylko tą płetwę, ponieważ płetwa się nie mieści, ale stożek Morsa dwójka to jest istotne. I w tym momencie mamy już wiertarkę. Już korzystałem z tej możliwości wiercenia przy budowie swojego ciągu trocin i powiem Wam, że naprawdę fajnie to wychodzi. Po wysunięciu na odpowiednią głębokość można cofnąć, odblokować, podjechać bliżej i znowu wysuwać. Tak więc te 55 mm nas nie ogranicza. Natomiast gdy chcemy wyjąć, A jest to zblokowane, bo tak zawsze będzie ze stożkiem Morsa, bo taka jest jego zasada działania. Dostajemy taki szpikulec, nazwijmy to, z tyłu wypukujemy tak samo z drugiej strony. To, co jest bardzo fajne, to to, że możemy wykorzystywać całe to łoże. Możemy odsunąć konik, odsunąć podtrzymak, o którym za chwilę. Natomiast możemy również odblokować z tyłu silnik i również go przesunąć. Ja akurat, gdy tu mam materiały i mi nieco przeszkadza, to sobie go przesuwam bliżej. Kolejną istotną rzeczą jest to, że w momencie odblokowania tej dźwigni z tyłu, tu jest taki trzpień, który po pociągnięciu, on jest na sprężynie, którą trzeba pociągnąć mocno. Przekręcamy i on nam wskoczy pod kątem 45 stopni. W tym momencie blokujemy dźwignię z tyłu i możemy wygodnie toczyć w ten sposób, nie przeszkadza nam łoże, co w niektórych sytuacjach ma znaczenie i możemy wykorzystać tą funkcję również chyba najbardziej w przypadku szlifowania. Możemy odblokować tą dźwignię, wyciągnąć trzpień i ustawi nam się tokarka pod kątem 90 stopni w stosunku do łoża. I to jest akurat wygodna pozycja, chyba najbardziej do szlifowania. To, co w przypadku tokarek do drewna jest charakterystyczne i właściwie niezbędne do pracy, to podtrzymak. Podtrzymak jest tutaj zbudowany z takich dwóch ramieni i samej tej podtrzymki, która ma 30 cm długości. Mocowana jest ona za pomocą takiej śruby. Oczywiście można to odpowiednio dopasowywać i wykorzystując pełen zakres ruchów obrotowych tego podtrzymaka, bo możemy również w drugą stronę przekręcić to ramię, daje nam on naprawdę duże możliwości i w zasadzie tak jak korzystam, to jedyne co potrzebowałem, to krótszy podtrzymak, taka aby wejść do bardzo małych elementów do środka. Całe urządzenie jest dość duże, także ciężko objąć mi je w kadrze w moim ciasnym warsztacie. Natomiast wysokość łoża to około 90 cm i zostało ono zamocowane na takich czterech nogach. Nogi są skręcane. Jest to taka blacha, która teoretycznie jest cienka, ale została tak skonstruowana i jest poskręcana tą metalową półką, że całość po skręceniu staje się naprawdę stabilna. Natomiast dla mnie w moim małym warsztacie takie urządzenie zajmuje dużo miejsca, ale jest jedno ale.
To, że nogi są odkręcane, tak więc ja prawdopodobnie w przyszłości nogi sobie odkręcę i jedyne miejsce, jakie to urządzenie będzie u mnie zajmowało w warsztacie, to łoże. Natomiast to, co będzie pod nim, to prawdopodobnie szafka. Szafka, którą sam sobie wykonam, przykręcę zamiast do nóg do tej szafki i wtedy całe miejsce w warsztacie będę miał wykorzystane. Tak więc mimo dużych gabarytów początkowych tego urządzenia, przy prawidłowym dostosowaniu jego do swoich potrzeb, można je mieć nawet w małym warsztacie, takim jak mój. Natomiast na chwilę obecną, oczywiście ze względu na brak czasu, mam je zamocowane na nogach. Wykorzystuję oczywiście, jak widzicie, tą półkę. Różne rzeczy toczyłem tutaj i to urządzenie naprawdę mi się dobrze sprawuje. Natomiast problem jest z czymś innym, problem jest z drewnem. Tak jak mówią tokarze, ci od drewna, połowa stoczenia to znalezienie właściwego drewna, ładnego drewna i wysuszenie jego. Wysuszenie tak, aby nie popękało. Tu bardzo ładny wiąz, który niestety przy toczeniu rozpękł. Oczywiście był niepęknięty, gdy zaczynałem. Półka wykorzystywana jest przeze mnie do trzymania różnych elementów, które wykonałem. Pod spodem mam, jak widzicie, już pieńki na kolejne toczenia. Już toczyłem takie pieńki w całości i spokojnie sobie ta maszyna z tym poradziła. Natomiast tu trzymam dłuta, one leżą. Tutaj na tej półce tego nie widać, bo oczywiście wszystko jest zakopane. Jak to u mnie, nie ma miejsca na nic, o, wszystko ucieka. Tu są otwory, <clears throat> w które możemy te dłuta sobie wprowadzać pionowo. Oczywiście jak wysuniemy ten pieniek ze spodu. Natomiast <clears throat> nie było to dla mnie wygodne. Wolę tak sobie je trzymać luźno, szybciej nimi wtedy operuję. Natomiast w przyszłości pewnie zrobię sobie jakieś uchwyty na dłuta na ścianie, tak aby można jeszcze szybciej się nimi posługiwać i płynnie zmieniać, dostosowywać do potrzeb. Podsumowując, jak widzicie, gabaryty tego urządzenia są naprawdę konkretne, ale nawet w takim małym warsztacie jak mój może się ono zmieścić, a po odpowiednim dostosowaniu przestrzeń będzie wykorzystana naprawdę dobrze. Natomiast za tymi gabarytami idą oczywiście możliwości. Możliwości toczenia takich pieńków, ponieważ <clears throat> już takie toczyłem i naprawdę super to szło, zwłaszcza z tym wysunięciem pieńka poza łoże, ponieważ taki rozmiar standardowo w zwykłych tokarkach bez możliwości obracania Wam się nie zmieści nad łożem. Natomiast łoże długie, to jest chyba żeliwo, nie wiem, czy taka stal odlewana, coś w ten deseń. Natomiast to, co najważniejsze, na całej długości jest ono jednolite.
Przy tych małych tokarkach istnieje możliwość łączenia łoża z takimi dostawkami, ale nie wiem, ja tego nie czuję, ja bym nie szedł w tym kierunku, ja widzę coś takiego, gdzie łoże jest jednolite i ono wtedy naprawdę się trzyma i dobrze pracuje. Mam to urządzenie już od pewnego czasu, co można było zaobserwować, zwłaszcza na Instagramie, i powiem Wam, jestem naprawdę zadowolony i na pewno będziecie mogli oglądać w niedalekiej przyszłości projekty wykonywane, takie już użytkowe powiedzmy. O, zresztą już Wam pokazuję projekty takie jak na przykład miski, <clears throat> tutaj świeczniki, uczyłem się kopiować, w miarę takie same wyszły. Lub wykorzystanie tego urządzenia użytkowo, co już mówię, na pewno jeden z przyszłych projektów to będzie zbudowanie szlifierki z wykorzystaniem właśnie tej tokarki. Także dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam do oglądania innych moich odcinków. Cześć!